Byłeś na samozatrudnieniu, ale przez pandemię wypowiedziano Ci kontrakt? A może prowadzisz firmę, która ma teraz przestój i nie ma klientów? Jeśli masz tylko czas i chęci, to spokojnie, mam dla Ciebie pracę. Witaj, ja nazywam się Roman Jaskuła, a to jest program zarabiaj.tv, gdzie krótko, zwięźle i na temat prostym językiem mówię, jak prowadzić firmę, biznes, reklamę, marketing, inwestycje i finanse. Jak dobrze wiesz, ostatnią masę samozatrudnionych osób dostało wypowiedzenie swoich umów. Dlaczego tak się dzieje? No bo takie umowy po prostu najprościej wypowiedzieć, prawda? Z reguły takie osoby nie mają okresu wypowiedzenia albo mają bardzo krótki, więc pracodawcy, broniąc się przed kryzysem, muszą zredukować etaty, więc najprościej wypowiedzieć umowę właśnie osobom samozatrudnionym. Natomiast są też firmy, którym się po prostu źle teraz wiedzie, nie mają klientów, mają przestoje i też nie mają tych dochodów i nie wiedzą, co mają teraz zrobić. Co gorsza, bardzo ciężko jest wymyślić jakiś nowy produkt, usługę, na który jest teraz popyt i oczywiście trzeba czasu, by to wszystko opracować. A wiadomo, życie leci, rachunki trzeba płacić, więc jest to bardzo duży problem. Ostatnio dotknęło to również bliskich dla mnie osób, dlatego zacząłem się zastanawiać, czy mogę Wam jakoś pomóc. Więc popatrzałem w moje wydatki, no i oczywiście jak każdy przedsiębiorca, który działa w internecie, wydaje pieniądze na kampanie internetowe, by zdobyć klientów. I wiadomo, one są płacone dla dużych korporacji. Natomiast pomyślałem sobie, dlaczego nie mógłbym tych pieniędzy wydać dla Was. I tutaj nie chodzi mi o to, byście dzwonili po firmach i wciskali im jakieś produkty. Nie, od tego już się odchodzi. Sam nie lubię, jak ktoś do mnie dzwoni i mi próbuje coś wcisnąć. Potrzebuję za to osób, które de facto nie boją się dzwonić do innych przedsiębiorców i chcę, żeby właśnie wykonywały telefony z zaproszeniem na godzinne szkolenie, na którym dowiedzą się, jak zaoszczędzić bardzo dużo pieniędzy. Więc jak widzisz, to nie jest wciskanie żadnych produktów, usług, to jest pomaganie tym firmom przez to, że dzięki temu szkoleniu godzinnemu, które jest za darmo, dowiedzą się, co mogą zrobić, żeby tak naprawdę bardzo dużo zaoszczędzić. No i one na tym szkoleniu same zdecydują, czy będą to robić na własną rękę, gdzie to wymaga nauczenia się pewnych rzeczy, opracowania pewnych rzeczy i tak dalej. Natomiast mogą też skorzystać z moich usług i wtedy będą mieli wszystko od razu.
A oczywiście Ty wtedy na tym zarobisz, bo podzielę się z Tobą zyskiem bardzo chętnie. Natomiast szukam osób, które są przede wszystkim wytrwałe, które faktycznie będą konsekwentnie wykonywać te telefony. Jeśli jesteś taką osobą, to raczej będziesz miał dobre zarobki na tym. Natomiast jeśli znasz osobę, która by też tego potrzebowała, która by z tego skorzystała, to oczywiście proszę Cię o udostępnienie jej tego filmu, może jej się to bardzo przyda. Jeśli jesteś zainteresowany, to oczywiście link znajdziesz pod filmem do formularza zgłoszeniowego i być może będziemy razem współpracować, czego sobie i Tobie życzę. Natomiast jeśli propozycja Ci się podoba, to oczywiście daj lajka pod tym filmem. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, to proszę Cię o zasubskrybowanie mojego kanału. No i oczywiście widzimy się w najbliższy wtorek o godzinie 10. Do zobaczenia i życzę Ci wszystkiego dobrego.